Witam serdecznie, szczęść Boże. Dzisiejszy cytat brzmi:
Bracia, Bóg mi świadkiem, że w tym, co do was mówię, nie ma równocześnie tak i nie. Syn Boży, Chrystus Jezus, ten, którego głosiłem wam ja i Sylwan, i Tymoteusz, nie był tak i nie, lecz dokonało się w nim tak.
Fajnie by było, gdyby cały świat, wszyscy ludzie stali się uczniami Jezusa. Fajnie by było, nie? Gdyby wszyscy mieszkańcy Koszalina spotykali się co niedzielę na Eucharystii. To trzeba by było dobudować jeszcze kilka kościołów, bo w Koszalinie mieszka ponad sto tysięcy ludzi. No niestety tak nie jest, ale to nie znaczy, że my, chrześcijanie, uczniowie Jezusa mieszkający w Koszalinie czy w jakimś innym mieście, mamy teraz z tego powodu płakać i użalać się i marudzić, że nie jest tak, jakbyśmy chcieli, żeby było. Mamy zadanie, o którym mówi dzisiaj Jezus. Wy jesteście solą ziemi. Wy jesteście światłem tego świata. Nie potrzeba wiele soli, żeby przyprawić danie. Ale można zepsu- zepsuć nawet najlepsze danie, sypiąc niedobrą sól. Jeśli sól utraci swój smak, czymże ją posolić? Na nic się nie przyda, chyba na wyrzucenie i podeptanie przez ludzi. Często tak jest, że nasza wiara jest deptana przez ludzi, którzy nie znają Jezusa, ponieważ nie daliśmy im smaku. Nie widzą w nas smaku. Nie widzą w nas y, świadków Jezusa. Święty Paweł mówi: zaświadczam, świadczę o tym, że w mojej mowie nie było równocześnie tak i nie. Święty Paweł tak jak głosił, tak żył. Jezus tak jak głosił, tak żył. I, i trzeba, żebyśmy my właśnie dokładnie tak samo żyli. Tak jak głosimy, tak powinniśmy żyć. Oczywiście powinniśmy żyć według Boga, bo jesteśmy uczniami Jezusa. I dzięki nam inni ludzie mogą dowiedzieć się o Nim, poznać Go, poznać Jego miłość, poznać wartość tego, co On dla nas zrobił. Wtedy Jezus przestanie być tylko postacią historyczną dla wielu ludzi, o której można usłyszeć gdzieś tam w internecie. Jezus nie jest tylko postacią historyczną. Jezus jest kimś więcej. Jezus jest światłem tego świata. Zobaczcie, że nie trzeba wiele światła, żeby rozproszyć ciemność.
Ile razy schodziłeś, schodziłaś do piwnicy, a światło nie działało. To, to prądowe, to elektryczne. Więc co? Szło się na górę, brało się świeczkę, zapalało się świeczkę i szło się ze świeczką do ciemnej piwnicy. Da się? Pewnie, że się da. Ciemność ma to do siebie, że ucieka przed światłem. Przed nawet odrobiną światełka. Ucieknie i ciemność i rozproszy się. Właśnie zachodzi słońce, <laughs> jak o tym mówię. Może to jest znak, potwierdzenie, że to, co mówię, jest, jest prawdą? Oczywiście, że to, co mówię, jest prawdą, nie kłamię. Zaświadczam wam, że Jezus jest zmart- Jezus jest moim Zbawicielem, że Jezus jest Panem, że Jezus dał mi szczęście. Przypomnę dla tych, którzy mnie nie znają, bo dawno mnie nie było tutaj na kanale, skąd ja się tutaj w ogóle wziąłem. Przyjechałem do Koszalina jako bezdomny człowiek. Nie miałem nic oprócz Biblii, wody i bochen, bochenek chleba i dwadzieścia złotych. Dzisiaj mam mieszkanie, pracę. Dzisiaj głoszę to, co dla mnie zrobił Jezus. Mówię o tym, świadczę o tym. Mam nadzieję, że jestem solą. Mam nadzieję, że, że solę, a nie pieprzę, bo mamy solić, a nie pieprzyć. Wieje, <laughs> ale fajnie. Bóg mi dał to wszystko. Sam tego nie wymyśliłem. Nie wymyśliłem yy, tego, co będę robił w swoim życiu. Wszystko mam od Niego. Patrzę na to tak z perspektywy czasu, z perspektywy osiemnastu lat i widzę, że, że naprawdę to nie jest bajka. To wszystko jest prawdą. Jezus mi to wszystko dał. Jezus niewymyślony Jezus, tylko prawdziwy, obecny, który jest pośród nas, który jest we mnie, który przebacza mi moje grzechy, winy, który prowadzi mnie, nawraca mnie do siebie, który mówi do mnie, który jest rzeczywistością prawdziwą, który jest osobą, nie jest energią, nie jest mitem, jest prawdą. I ja zaświadczam o tym. Nie chcę nikogo przekonywać o tym, że Jezus istnieje i że ma moc zmienić twoje życie, bo to nie jest moja rola. Moją rolą jest głosić, mówić.
Kto będzie chciał, to przyjmie i będzie zbawiony, jak to mówi Jezus. Kto nie przyjmie, będzie potępiony. Takie są słowa Jezusa. Mamy świadczyć. A będziemy świadczyć tylko wtedy, kiedy będziemy uczniami Jezusa na sto procent. Kiedy będziemy trwać przy Nim, nawet wtedy, kiedy cały świat wokół nas już nie będzie przy Nim trwał. Mamy trwać do końca. Nawet jeśli zamkną ostatni kościół w twojej miejscowości, to trwaj. Trwaj przy Nim. Co to znaczy trwać przy Nim? To znaczy wypełniać wszystko to, czego On od nas oczekuje. Aż do śmierci, aż po śmierć. Uczniowie Jezusa, wielu uczniów Jezusa straciło życie za Jezusa. Chociaż to nie było proste, to nie było łatwe. Piotr mówił, że, nie, że, że się nie zaprze, a się zaparł po trzykroć. Wielu się zapierało, ale wracali. Ja nie mogę teraz usiąść z założonymi rękoma i płakać, widząc to, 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 co się dzieje, że ludzie coraz rzadziej chodzą do kościoła, że coraz mniej ludzi chodzi do kościoła. Ja mam wyjść na ulicę i mówić. I teraz ważne jest, jak i co będę mówił. Albo będę solił, albo będę pieprzył, nie? Lepiej solić niż pieprzyć. Niech się nikt nie obrazi tym moim słownictwem. Ale wiecie, o co chodzi. Bo czasami zamiast solić, to pieprzymy. I dlatego ludzie nas nie przyjmują, odrzucają nas, bo głosimy Jezusa w sposób jakiś taki niepoważny. Bo zachowujemy się tak, jakby to wszystko było jakąś grą, jakimś takim zwyczajem tylko, jakąś bajką, mitem. Jakby Jezus naprawdę nie istniał, jakby był świętym Mikołajem, który tak naprawdę nie istnieje. Znaczy święty Mikołaj istnieje, ale nie ten czerwony, nie? Z brzuszkiem. Albo traktujemy Jezusa jak, jakby był jakimś kosmitą. Tak o nim mówimy. Nie widać po prostu w nas tego, co głosimy. I chodzi o to właśnie, żeby, żeby to się zmieniło. Jak to dostrzec? No zobacz, czy ludzie częściej odchodzą od ciebie Z niedowierzaniem w to, co głosisz? Czy, czy ludzie depczą to, co głosisz, czy może słuchają? Oczywiście nie, to, to nie jest matematyka i to nie, nie, nie zawsze tak będzie, że zawsze ludzie będą mnie słuchać, nie? Że zawsze będę miał te, te owoce tego mojego głoszenia, że zawsze to zobaczę, że zawsze człowiek powie, tak, masz rację, Jezus istnieje i zawsze się przy mnie ktoś nawróci. Nie, ale może być tak, że nikt nie chce mnie słuchać, że nikt nie chce się zatrzymać, nikt nie chce oddać Jezusowi życia, bo to ja jestem problemem, nie Jezus. Bo gdyby ktoś inny przyszedł do tego człowieka, ktoś, kto rzeczywiście jest bardziej uczniem, nie tylko z nazwy, ale także z życia, to wtedy ten człowiek przyjąłby Jezusa. Może to, to mój problem jest w tym, że ludzie nie przyjmują Jezusa. Może ja już nie jestem solą tą dobrą, tylko zwietrzałą, po której ludzie chodzą, po którą, po której ludzie depczą, a przy okazji też po Jezusie, nie? Bo ja kupczę słowem, bo, bo nie żyję według tego, co głoszę, bo moralizuję, bo mówię ludziom, nie rób tego, a sam to robię, nie? Tak jak faryzeusz uczony w piśmie. No, zawsze po każdej ewangelizacji robię sobie taki rachunek sumienia i pytam się Boga, pytam się Ducha Świętego, Duchu Święty, czy ja zrobiłem naprawdę tak, jak Ty chciałeś, żebym zrobił, czy może ja coś dodałem od siebie i dlatego nie wyszło, dlatego ten człowiek nie przyjął Ciebie jako Pana i Zbawiciela. Zawsze powinienem robić sobie rachunek sumienia i zawsze go robię i, i zachęcam Cię także do tego. Ile ja już gadam? Oj, prawie jedenaście minut. Dobra. To tyle chyba chciałem dopo- <laughs> tyle ch- chyba chciałem powiedzieć. Jak coś, to piszcie w komentarzach. Jak będzie czas, to się na to odpowie. Podsumowując, mamy solić, a nie pieprzyć. Zapraszam do, do różańca. I jak Bóg da, to widzimy się następnym razem. Z Panem Bogiem i pozdrawiam. Tajemnice światła. Chrzest Jezusa w Jordanie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.